Opowieści z Arnis. Tak postanowiłem zrobić następny odcinek. No i taką niewielką przerwę od remontu łodzi, bo nie chcę Was cały czas zamęczać szlifowaniem i remontowaniem, więc a obiecałem Wam, że opowiem Wam o przygodach, jakie były w trakcie odbioru łodzi. Tutaj akurat właśnie na tym zdjęciu widać, że siedzimy w pociągu. Jechaliśmy właśnie do Arnis, żeby odebrać łódź. Nie mam praktycznie mówiąc żadnych video z tego momentu, ponieważ nie brałem jeszcze pod uwagę wtedy, że będę w ogóle robił jakiekolwiek filmy. Więc będziemy musieli korzystać ze zdjęć. Tutaj ze sobą żeśmy zabrali też i rowery, ponieważ wiedzieliśmy, że będziemy w Arnis kilka dni, więc żeby po prostu mieć możliwość zwiedzania sobie pobliskiej okolicy. Tutaj właśnie widzimy port Arnis, dosyć spory, pomieści ponad 250 łodzi. Bardzo fajna, miła okolica. Marina w ogóle jest bardzo dobrze wyposażona. Są prysznice, są umywalki, toalety, wszystko jest dostępne, czyste, naprawdę marina jest godna polecenia. Kapitan portu też jest całkiem sympatyczny, no, czyli po niemiecku to będzie Hafenmeister. Naprawdę warto tam zakotwiczyć na parę dni i można mieli ten. To jest właśnie tutaj na tym zdjęciu widać właśnie z Morza Bałtyckiego, jak można dotrzeć do Arnis. Czyli wpływamy tą zatoką do Kappeln. W Kappeln jest podnoszony most. Most podnosi się co 55 minut na 5 minut i wtedy wszystkie jednostki pływające mogą się po prostu przemieścić pod tym mostem i płyniemy dalej w górę rzeki Schlei. To trzeba zwrócić na to uwagę, że to jest, że płyniemy rzeką Schlei aż do cypla, który będzie zaznaczony, który będziecie widzieli na czerwonym na punkcie. I tam właśnie jest Arnis. Co do samego miasteczka Arnis, to jest bardzo ciekawa historia, bo jest tam, to jest najmniejsze miasto w Niemczech. Nie ma mniejszego miasta. Miasto, które ma może 3 lub 4 ulice. Żyje tam około 300 mieszkańców, niecałe 300 mieszkańców. I praktycznie mówiąc od kilku pokoleń, chyba bodajże 6 czy 7, jak się dobrze orientowałem, po prostu rodziny zajmują się szkutnictwem, czyli produkcją i renowacją jednostek pływających. Tutaj akurat jest taka rzeźba w drodze na plażę w Arnis, więc tak po prostu żeśmy zrobili takie zdjęcie, bardzo fajny taki mały akcent.
Bardzo dużo ludzi mieszka w Arnis przy samej wodzie, na łodziach, na domach wodnych. Tutaj akurat ktoś tam sobie przy domu zbudował, postawił sobie saunę. Takie właśnie w takich warunkach ludzie mieszkają i chcą tam mieszkać. Tutaj jesteśmy właśnie z całą naszą rodziną i to, żeby było ciekawiej, to właśnie na tej ulicy, gdzie wcześniej też było te zdjęcie pokazujące tą ulicę, to jest ulica Lange Straße. Jest to najdłuższa ulica w tym mieście Arnis. Bardzo ciekawe to jest to, że jak się idzie tam o każdej porze roku, jest mnóstwo fajnych witryn, werand, które naprawdę przyciągają oko ludzkie, w różnego rodzaju wystawy w tych werandach, nie? Naprawdę warte zobaczenia. Tutaj jesteśmy akurat na ławeczce też w Arnis i tutaj proszę zwrócić uwagę na to, że u góry są takie dwie tabliczki. Jedna jest odchylona na wprost z napisem Kappeln, czyli po prostu jak ktoś siedzi na tej ławeczce i odchyli którąś z tych tabliczek, na Kappeln lub Süderraub, to mieszkańcy Arnis po prostu zabiorą jako okazję do danego miasteczka, do którego chcesz jechać. I proszę mi wierzyć, to naprawdę funkcjonuje, nawet mimo jak była pandemia, gdzie były obostrzenia, że nie za bardzo się komunikować, nie za bardzo przebywać razem, dalej to funkcjonowało. Tutaj jesteśmy akurat też w Arnis, bo Arnis też ma przeprawę promową i to jest właśnie druga strona miasteczka. No mówię, miasteczko jest naprawdę niewielkie, 45 hektarów i to jest całe miasto. No i właśnie tutaj przyprawialiśmy się na drugą stronę rzeki Schlei, no, by dalej pozwiedzać sobie resztę okolicy. No, teraz się przeniesiemy do Kappeln. Tutaj właśnie na tym zdjęciu widać taki dosyć spory wiatrak. Taka ciekawa atrakcja tego miasta. Jest to największy wiatrak w Schleswig-Holstein, ma 27 metrów wysokości. Co ciekawe, jest to wiatrak, który napędzał młyn, a jednocześnie tartak. Jedyny w Niemczech taki. I <clears throat> tutaj mamy już na następnym zdjęciu widzimy port w Kappeln, to już jest za mostem zwodzonym. No taki dosyć przyjemny port, ale jest bardzo niewiele miejsca dla łodzi, które Dla małych jednostek jachtów, motorówek, także najlepiej to wtedy właśnie, żeby przenocować sobie to do Arnis, tam jest dużo, dużo więcej miejsca, są, tak jak powiedziałem, jest tam fajna marina i jest o wiele, wiele lepiej. Tutaj mamy następne zdjęcie, to jest muzealny trzymasztowiec. To jestem na tym zdjęciu z moim synem, słońce mi świeci strasznie mocno w oczy. Taki, powiem wam szczerze, że te nadbrzeże to jest naprawdę taka fajna, rekreacyjna część tego miasta, można sobie śmiało pospacerować, pozwiedzać. Tutaj jestem właśnie z Renatą na tle jednego z jachtów Audi. Nie mamy pojęcia, czy to jest typowo od Audi, czy po prostu ktoś tak sobie po prostu zrobił, ale tak wychodzi, że to jest Audi. Tutaj jesteśmy już w dalszej części portu Kappeln, w miejscu, gdzie właśnie rybacy mają swoje stanowiska na wyciąganie sieci, transportowanie dalej ryb. I tutaj, co ciekawe, właśnie na jednym, to Renata właśnie dojrzała, że na jednej ze skrzynek jest napisane Kołobrzeg. Także te skrzynki muszą kursować po całym świecie, można <laughs> powiedzieć. Tutaj też jesteśmy dalej w porcie, to jest właśnie ta część rybacka. No to jest rowerami, z wózkiem transportowym, żeby sobie zrobić zakupy. Co właśnie chciałbym zwrócić uwagę na to, że w Kappeln jest mnóstwo sklepów, jak i takich żeglarskich. Jeżeli ktoś musi coś naprawdę dokupić, zakupić ze sprzętu żeglarskiego, bo coś tam się stało lub coś zgubił, bo takie rzeczy się zdarzają, to w Kappeln na pewno się zaopatrzy w 100% niemalże we wszystko. No oprócz tego, że żywność i <clears throat> takie podstawowe sprawunki można śmiało zrobić w Kappeln, gdzie Kappeln jest, tak jak mówiłem wcześniej, oddalony tylko o 3 km od Arnis. Tutaj już jesteśmy w Arnis z powrotem. Jesteśmy już w porcie, już łódź została zwodowana, bo jak my żeśmy przyjechali do Arnis, to jeszcze łódź nie była zwodowana. Na poprzednich filmikach na moim akauncie jest jedno właśnie z video wodowanie hydry. No i właśnie ta hydra już jest na wodzie. Już praktycznie mówiąc przygotowywaliśmy się do wypłynięcia do domu. I tutaj, tak jak widzicie, właśnie już wypływ, minęliśmy Kappeln i wypływamy już na Morze Bałtyckie. Tutaj można dalej właśnie. O, tu już jesteśmy już na morzu, piękny zachód słońca. Płynęliśmy właśnie w kierunku Kiel i tam żeśmy przenocowali w miejscowości takiej też niewielkiej Laboa i następnego dnia mieliśmy się wybrać w dalszą drogę do Lübeck. Niestety wyszło w ten sposób, że na morzu panowała bardzo zła pogoda, więc wróciliśmy z powrotem do Kiel i tam żeśmy przerzuciliśmy się, postanowiliśmy się przeprawiać w dalszą drogę tak zwany Nord Ostsee Kanal, który łączy Morze Bałtyckie z Morzem Północnym. To akurat kiedyś tam przejeżdżaliśmy autobusem w Kiel, więc zrobiłem zdjęcie kanału z góry. Tam w oddali widać tą śluzę właśnie wpływającą właśnie tej Zatoki Kilońskiej do tego kanału. Tutaj już właśnie płyniemy sobie tym kanałem. Co jest bardzo, trzeba zwrócić uwagę na jedną rzecz. Łodzie, znaczy motorówki, jachty mogą się tam poruszać od godziny 6 rano do godziny 22. Później jest to zabronione z tego względu, że tam pływają dosyć duże jednostki pływające, takie statki do 160 metrów długości. Więc w nocy jest zabronione i trzeba zwrócić też uwagę, bo tylko w połowie drogi, w połowie tego kanału jest niewielka przystań, gdzie można ewentualnie się gdzieś zakotwiczyć. Poza tym już nie ma praktycznie żadnej możliwości. A kotwiczenie na kanale jest zabronione. W momencie, kiedy dopływamy już do końca kanału łączącego właśnie z Morzem Północnym, wpływamy już na Elbę i tam w zależności od przypływu do odpływu i też nie ma tam praktycznie, można powiedzieć, że prawie żadnej mariny. Tam po prostu trzeba wpłynąć albo wypłynąć. I tutaj właśnie jesteście nieco zdezorientowani, co się nagle wydarzyło. A mianowicie tak. Wpłynęliśmy właśnie na Elbę, silnik nam wszystko ładnie, pięknie wszystko pracowało. Płynęliśmy praktycznie mówiąc razem z przypływem 20 km przed naszą śluzą. Do dnia dzisiejszego jest to dla mnie niewyjaśniona sytuacja. Nagle silnik nam zgasł bez możliwości ponownego uruchomienia. Zaczął się odpływ i woda po prostu nas zniosła na próg zwalniający rzekę. Wtedy to żeśmy, jeszcze ten próg był zalany, całkowicie był zalany. Kiedy się okazało, że <clears throat> nie da rady zepchnąć już łodzi z tego progu, więc trzeba było linami po prostu zabezpieczyć łódź. Tutaj jeszcze miejscowi Którzy tam próbowali co nieco mi tam pomóc, wezwali straż pożarną, właśnie na widoku widać straż pożarną. I właśnie łódź osiadła właśnie na takim progu, mówię, to jest w trakcie przypływu i po prostu woda zaczęła opadać, a my staliśmy na tym właśnie progu. No i tutaj właśnie na tym zdjęciu widzicie, jak już woda naprawdę opadła. Także nasza łódź stoi na tych kamieniach nieszczęsnych. Widzicie, że linami jest zabezpieczone, żeby się nie przewróciła. Teraz taką muszę wam powiedzieć taką ciekawostkę, bo w momencie, kiedy przyjechała policja wodna, czy przypłynęła policja wodna, oczywiście sprawdzili moje uprawnienia, sprawdzili dokumenty łodzi i tak dalej. No i zostałem po paru godzinach zostałem poinformowany, że mój patent na sternika motorowodnego jest nieważny. No tak się zastanawiam, no mówię, jak nieważny? Robiłem raptem 4 lata temu sternika motorowodnego. Pływam od niedawna, żadnych przewinień, żadnych nic nie miałem, jak może być nieważny? Co się okazuje? Że skoro jestem zameldowany w Niemczech dłużej niż 2 lata, to się okazuje, że po 2 latach muszę przepisać swoje uprawnienia polskie, które są też między innymi międzynarodowe, na niemieckie, bo inaczej są nieważne. Ale niemieckie międzynarodowe są ważne. O, i to jest taka mała anegdotka do tego wszystkiego, także czasami naprawdę trzeba się dobrze zorientować w tych wszystkich przepisach, a najlepsze jest to, że w momencie kiedy, bo już oczywiście na obecną chwilę mam przepisany mój patent na niemieckie, polskie oczywiście też dalej zachowałem, ale ciekawostką jest to, że w momencie, kiedy bym się wymeldował z Niemiec, moje uprawnienia na polskie są automatycznie ponownie ważne. To jest taka mała ten. Względem tego wszystkiego, no to co? No to się okazuje, że musieliśmy czekać, aż przybędzie przypływ i to troszeczkę trwało, żeby z powrotem łódź znalazła się na wodzie. No i teraz właśnie tutaj zostało nagrane właśnie te takie małe video, które praktycznie mówiąc pokazuje nam właśnie, jak nadszedł przypływ i że łódź już stoi z powrotem o własnych siłach na wodzie. Taka mała właśnie Dygresja ze względem tego wszystkiego, no to jest właśnie ta opowieść z Arnis. Tutaj już niby wszystko nam ładnie się układało, byliśmy w Arnis, ładna miejscowość, w Kappeln, ładna miejscowość i tak dalej. Naprawdę polecam wszystkim, żebyście to zobaczyli, ci co pływają i mają chęć spłynąć z morza na moment, żeby coś tam do jakiejś mariny się odpocząć chwilę, tam dzień, dwa, przespać się. No i w drodze powrotnej, no niestety wydarzyło się to, jak się wydarzyło. No, taka właśnie przygoda i opowieść z Arnis.